Siema. Chciałem Was już teraz serdecznie poinformować, iż SixDots kropka P L wraca do międzynarodowej wojny klanów. Już teraz naszym rywalem nie będzie tak być może egzotyczny kraj, jakim jest Meksyk, ale ktoś bardziej przyziemny, ktoś bardziej, e, kulturalno bliski, e, naszemu, e, krajowi. Będzie to French Union, będzie to francuski klan, który obecnie zajmuje czwarte miejsce we Francji, dziewięćdziesiąte drugie na świecie, a SixDots oczywiście trzeci klan w Polsce, to się nie zmienia. Live będzie piątego lutego, jest to niedziela, rozpoczynamy o dwudziestej czterdzieści pięć, natomiast same walki klanowe zaczną się około godziny dwudziestej pierwszej plus minus pięć minut, więc bądźcie wcześniej, a nie później. Standardowo formuła rozegrania wojny klanowej będzie odbywała się na zasadzie pięciu na pięciu, więc wygra lepszy. Mam nadzieję, że ten pojedynek skończy się pozytywnie dla klanu SixDots kropka P L, bo tylko dzięki waszemu wsparciu możemy wygrać ten pojedynek. Nie przegapcie tego, bądźcie z nami oraz kibicujcie naszym. Dodatkowo jeszcze napomnę, iż czwartego lutego o godzinie dwudziestej pierwszej też z live'em około dwudziestej czterdzieści pięć wystartujemy. Gramy sparingowy mecz właśnie przed tym pojedynkiem z polskim klanem. Tam trzy wykrzykniki z przodu, Polska lub Poland i trzy wykrzykniki z tyłu. Jest to bodajże na ostatni moment, kiedy patrzyłem w ranking lokalny, siedemnasty klan w Polsce. Również będą wielkie emocje. Również Was serdecznie zapraszam. Bądźcie z nami w ten weekend i nie przegapcie tych fantastycznych wydarzeń, ponieważ są one skierowane właśnie dla Ciebie. I zostaw w komentarzu, czy SixDots kropka P L w najbliższym pojedynku wygra swój pierwszy mecz na arenie międzynarodowej, czy ponownie poniesie klęskę, której nie wybaczą kibice. Oraz mam nadzieję, że w najbliższym pojedynku już gracz Tagol nie przestraszy się, a dzielnie będzie kierował dowództwem klanu SixDots niczym Jan trzeci Sobieski pod Wiedniem. Więc bądźcie z nami i oczywiście zostawcie łapkę w górę. Pozdro!